Nie?
Piękną pogodę dzisiaj mamy. Co ja zrobię z tym?
To nagrywasz?
A jak?
To na mnie też nagraj.
To co? Jedziemy kupić klapki, bo te są niedobre. A tu wypływa woda z szamba, bo nic z tym nie robią. Hiszpański style. Jesteśmy taką małą furą na Majorce. A jak? Łatwiej się poruszać. Ale upierdzielona, pasowałoby umyć furę, co? Hey, you!
Idziemy tam?
Gdzie?
No tu.
Nie.
No jak nie, jak fajnie.
Nie, jedziemy na inną plażę.
Cudownie, przepięknie, przepiękne, przepiękne otoczenie, palmy, słońce, deptak. Dokładnie.
Na deptaku przy chodniku. A, a.
Sok?
Co wie?
Ej, no ale co wy idziecie? No a reszta rzeczy?
Jak? A, ten, twoje szparaki.
No a jak?
To chyba sobie poradzisz ze swoimi zabawkami.
Chyba możesz pomóc, nie?
Dlaczego mamy dźwigać twoje łopaty?
Ale tu śmierdzi.
No tak.
Daj, ja tam wezmę łopatę.
Łopata jest ciężka to.
O kurwa.
To ja to weź na razie. Ja tylko wezmę sobie, naszykuję rzeczy i zaraz wezmę to od ciebie. Nie będziesz musiała nic dotykać. To sobie zapnę tutaj. O. I jeszcze łopatkę, ale to łopatkę wyrzucę może tu do torebek na razie.
Jak zobaczmy te klapki, to to jest.
No, masz rację, zobacz.
To jest na sprzedaż. Może kupimy to.
O, właśnie tak, ja to patrzyłam na to ostatnio, jak na plaży byliśmy.
Oj, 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 oj.
Ale gdzie ty widzisz, że to jest na sprzedaż?
No to widać, że to jest na sprzedaż. W ogóle nie, zobacz. Ktoś się włamuje i w ogóle.
Ale jak pięknie, zobacz.
No ale co?
Znaczy, nie wiem, czy to jest na sprzedaż. Stwierdzam po tym stanie, jaki to jest, że to jest na sprzedaż.
Wózek ma to odwalimy.
Bierzemy to, Oliwka. Kładkę byśmy nową zrobili, ogrodzenie byśmy zrobili, żeby nikt tu nie zaglądał.
Co?
Chodźmy.
No. I wtedy
I takie piękna droga na plażę.
całą rodzinę.
No. Grilla byśmy robili.
No, trzeba było tynk położyć, ale to żaluzje są już stare. Połamane.
Wszystko trzeba by było zerwać, ale nieważne, zobacz jaki widok. Mój wymarzony dom.
Zaraz zobaczymy, jaki ten widok. Jest piękny widok do jedzenia.
No widok jest...
Ogólnie kosztuje dziesięć milionów euro ten dom, wiesz?
Widok nie jest zły. Ale ładnie pachną te kwiaty. O, taką polską pachną. Zaraz tam wchodzę do tej wody. Prawie gotowy na łowy. Idę od razu tam, gdzie są ci ludzie. Uuu, zimno. Dobra. Plan jest taki. Najpierw robię tutaj wszystko w tej linii na wysokości pasa, a później wchodzę głębiej i głębiej i głębiej i robię tam, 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 tam. Jestem prawie na moim maksymalnym zanurzeniu. Już się oddaliłem od brzegu bardzo, bardzo, bardzo. I dalej nic. Kompletnie nic. Ani jednego sygnału. Nawet jakiegoś manciupeńkiego. No nic. Tylko ryby zaczynają wokół mnie pływać. Dobra, daję sobie jeszcze chwilę tutaj na głębokościach. I idę tam, gdzie jest płycej. Ale trzeba przyznać, że widok stąd jest zacny. Ładnie to wszystko wygląda. Naprawdę. Naprawdę ładnie. Nie wiem, jak mam ustawioną kamerę, <laughs> czy ona coś pokazuje. Szkoda, no na razie nic nie ma. Nie chodzi się łatwo w takiej głębokiej wodzie bez żadnych obciążników. <laughs> Ale próbuję. Próbuję. Może jeszcze coś wpadnie. Ale idę na płytszą wodę. Zobaczę jeszcze, może tam się coś uda skrobnąć. A jak nie, to wyjdę na plażę i poszukam na plaży. Chociaż piasek jest tak gorący, że parzy w stopy. Kompletna beznadzieja. Nic. Kompletnie nic. Ani jednego sygnału. Straciłem tutaj nadzieję w tej wodzie. Wychodzę, pochodzę po plaży, ale to dopiero za chwilę. Jest miejsce między ludźmi. Może coś wleci. Zobaczymy. Ale to za chwilę. Na razie piasek parzy. Idę się pokąpać. Gdzie jest samochód?
Tam jest samochód. Gdzieś tam za rzeczką. A w zasadzie to nie rzeczka, tylko jakieś jezioro. Takie połączone różnymi kanałami. I taki bajzel tu jest. Ile małych rybek pływa. Ile dużych rybek. Dzień dobry, co dzisiaj? Pierwsze co? Trzeba umyć tą furę. Bo od przyjazdu tutaj nie była jeszcze myta. I troszeczkę jest brudna. Nie ma co ukrywać. Nawet bym powiedział bardzo brudna. Uff. Dzień dobry, a co dzisiaj? Dzisiaj będziemy myć samochód. O, będę ja mył samochód, bo jest trochę brudny. Od przyjazdu tutaj na Majorkę nie był myty. Jest obsrany, jest yy, ukurzony. Najbardziej to widać po kołach. Klocki hamulcowe się tak ścierają. Są jakieś dziadowe. No czarne te felgi, czarne. A one takie nie są. One są piękne. Jasne. Mam nadzieję, że uda mi się je domyć. A co później? Może jakieś poszukiwania i muszę jechać do szpitala. Do szpitala muszę jechać yy, z tym. Zapytać o to. Czy da się to wyciąć, czy nie. I ile to będzie kosztować przede wszystkim. Ile to będzie kosztować i dlaczego tak drogo. Jestem na ratownika dzisiaj. A jak? Może uratuję komuś życie. <laughs> Haha. Tak w ogóle to bardzo dużo pozytywnych komentarzy pod ostatnim filmem. Nie wiem, jak to się stało. Ojejku. Bardzo się cieszę, że jest jakiś odzew. <laughs> Eee, nie tylko w komentarzach, bo dostałem bardzo dużo pozytywnych wiadomości. Eee, dlatego śpieszę z nagraniem tego odcinka, kolejnego, kolejnego do moich niesamowitych vlogów, które tworzę na ten kanał. No. Cieszę się niezmiernie, także yy, czujcie się swobodnie do zostawienia komentarza, czegokolwiek, łapki w górę, subskrypcji. A jak? Jedziemy z tym kanałem. <laughs> Chyba nic z tego nie będzie. Szczęście myjnia jest niedaleko, bo tuż obok nas, można powiedzieć. Tuż obok nas, na stacji benzynowej. Nie, no beznadzieja, nie ma szczotki, nic nie zrobię. Ja nie domyję tego samą dyszą. Bez sensu. Muszę jechać na myjnię gdzieś, gdzie będzie szczotka. O, małe rozczarowanko.
Uff, no trudno. To jadę do szpitala. Idę zapytać do takiego prywatnego szpitala, który jest obok nas. Dosłownie tak samo pięć minut drogi od naszego domu. Może powinienem udać się do jakiegoś miejsca kosmetyki estetycznej albo coś takiego. Ale nie szkodzi zapytać tutaj. O, tyle wiem, że nic nie wiem. <laughs> Nic nie załatwiłem. Samochodu nie umyłem. <laughs> Tu się nic nie dowiedziałem. Wracam do domu. A, może pojedziemy na jakieś śniadanie. <laughs> Tragedia. Że co? Że są białe? No mam.
Nie patrz w ogóle.
Idziemy do Oliwii ulubionego miejsca na śniadanie. Kuku. Kuku mu. O, pełno. Bo jest karta po polsku, Oliwia, tak? Dlatego ci pasuje to miejsce.
A, nie, pasuje mi, bo jest zajebiste jedzenie.
<laughs>
Kuty, kuty, o, pokaż do kamery, jaką zrobiłeś minę właśnie ładną. No. Tobie pasuje może, bo jest karta po polsku, bo ty się ciągle nie możesz nauczyć hiszpańskiego.
No, to prawda. <laughs> Tortilla.
Tortilla fajita z kurczakiem i z warzywami.
Tortilla fajitas dwie za dziesięć euro, ale bardzo dużo. Może weźmy sobie te tortille i weźmy sobie te placuszki, to nam wystarczy.
Ale jesteś kurwa sknerą.
Nie. Nie z knerą, tylko nie chcę się objadać. Z knero.
A, no dobrze, dobrze, no to się nie objadaj.
Ja, ja jestem z knerą. Wiesz co?
Albo może w ogóle bym spróbowała dzisiaj jajko w koszulce, awokado, łosoś lub bekon, sos holenderski, czarny sezam.
Też tak może być. To jest bardzo dużo na śniadanie. Oliwia? Jest zajęta wiadomością. To jest moja ręka. Moja ręka jest duża. Dłoń. Bardzo ważne pytanie. Czy my się tym dzielimy, czy nie?
Dzielimy się troszeczkę. Wszystkim się dzielimy.
A ty więcej coś zamawiałeś, nie?
Tak, jeszcze będę mieć kanapki.
No. Fajitas, fajitas.
Czyli możemy na nim zacząć od tego twojego?
Dziękujemy.
To już tam, bo już tam mam same, same kawałki tego y, imbiru.
Kanapki? Ulala.
Tak. Wiesz co?
To co, zamieniamy się? Po pół?
Wiggle, wiggle, wiggle.
Łygo, łygo.
Du, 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 du.
Ale chrupiący.
Nie no, pół jednej jakby... Tak?
Niam, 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 niam. Jajko się rozpływa. Niam, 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 niam. Nastąpiła zamiana. No teraz ja mam łygo, łygo, łygo. Łygo, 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 łygo. Ostatnie kęsy. O, akurat się kamera wywaliła. Prawie cały fajitas mi zostawiasz.
Nie, zjadłam połowę.
Nawet nie.
Połowę zjadłam.
No nie pogardzę, ale... No ta kanapka mega.
Mega, nie? Lepsza niż to chyba.
Lepsza niż fajitas, no. Niestety.
Moje naleśniki są takie piękne. Mmm, niam, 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 niam.
Mega.
Bardzo lubimy to miejsce.
Zjeb, zjeb.
Ile zapłaciłeś?
trzydzieści... <gasps> Właśnie, zapłaciłem trzydzieści pięć euro. Czy to istotne? Uważaj. Czy nieistotne?
Nie, bo pyszne śniadanko zjedliśmy.
A teraz, o, nawet samochodu nie zamknąłem, widzisz, Oliwia? Jak to tak można? Ojejku, jak tu jest gorąco teraz. trzydzieści i pół stopnia. Co jak zawsze?
Nie zamknąłeś samochodu.
Drogo, ale dobre. Prawda?
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Bardzo dobre. Ojejku, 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 Oliwia się przykleja do foteli. <laughs> Jedziemy myć furę. Syf taki, że masakra. To jest szczotka? Szczotka. Jupi! Gorący? Gorący. Jupi! Ile to wszystko będzie kosztować? Prawie cały stoi w cieniu. To tyle dobrze. Eee, cztery, pięć, pięćdziesiąt, dwadzieścia coś złotych. Ciekawe, czy się uda. Może wrzucę jedno euro na shampoo.
O, jedno euro, dwie minuty. Oj, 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 dużo. W ogóle to chyba nie leci żaden szampon. Tragedia. Tragedia. Que mierda, que mierda. Chuja to zadziała. Beznadziejna. Jak tego nie umyję tak jak się należy. Ajajaj. Bez sensu to całe moje mycie chyba. Przecież się tylko cały upierdolę. Aj. Masakra. Beznadziejna szczotka. Nie, po prostu mam kurwa dosyć, no. Jezu kochany. Jak bardzo to nie działa. Jestem zaplątany w kablach. Beznadzieja. To w ogóle nie myje. Syf. Jebany syf. Nic więcej. Czuję się kompletnie zgwałcony. Krótko mówiąc. Kurwa, o Jezu. Beznadziejna myjnia. Znaczy no wiem, jakbym sobie przywiózł swój płyn i szczotkę, to mógłbym sobie go spłukać wodą, ale to samo mogę zrobić pod domem. A tak to beznadzieja. Łach, nic nie powchodziło. Syf. Jestem zły. Jestem zły. I tak nam minął dzień, Oliwia, prawda?
Nie minął, jeszcze mamy dużo do zrobienia.
Nie, jest tak gorąco, że... <laughs> Kupiliśmy bardzo dużo żwirku dla kota. Kupiliśmy dwa wina, trzy wina.
Nie musimy go zabierać.
No nie, ale te zabierzemy, nie? Teraz idziemy na drzemkę. Jest trzydzieści jeden stopni, trochę ciepło. Nie powiem. A, jeszcze co zrobiłem z kasą z poprzednich poszukiwań. Poczyniłem pewne kroki. Ale to jeszcze może nie w tym odcinku, zobaczymy. osiemnasta dwadzieścia, trochę się schłodziło. trzydzieści trzy stopnie. I idę coś poszukam. Ojejku, dopiero zauważyłem, że mam kamery trzydzieści osiem procent. Niewiele nagram. No, będzie coś fajniejszego, to po prostu pokażę. O, jeszcze sporo ludzi. No, ciepło. Ciepło.
No już trochę chodzę. Temperatura spadła, trzydzieści dwa stopnie. I pierwsze pięćdziesiąt centów. Same śmieci, jakieś kapsle, inne rzeczy. Cała kabza. Jakieś centy. Ale centy, nic więcej. A już zrobiłem naprawdę półtora kilometra. Może to być kapsel, niestety kapsel, ale tak wyciągnąłem kamerę, bo i tak się nic nie dzieje, i tak się nic nie dzieje. O, kapsel. Tylko troszeczkę złamany. Super. Super. Ostatni sygnał i po prostu idę, bo już nic nie ma. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nic tu nie ma. O, jest zawleczka. Śmietnik jest obok plaży, więc od razu to wyrzucę. Jak widać, kopałem dosłownie wszystko. Nawet te wszystkie centy. Takie już zardzewiałe. Mnóstwo zawleczek folii, kapsli, innych rzeczy. Z monet tylko to i nic więcej. Nic więcej ciekawego. I to będzie chyba tyle. Jestem bardzo spragniony. Uff. Cały czas trzydzieści jeden stopni, a jest godzina dwudziesta. No. Taki vlogasek. Postaram się robić lepsze te vlogi, ale nie obiecuję. Nie obiecuję. Yy, I wszyscy nowi ludzie, weźcie, obserwujcie i komentujcie. I um, zostawiajcie te kciuki w górę. I wszyscy starzy ludzie też, jeżeli ktoś to w ogóle ogląda. Naprawdę. Bo to motywuje. A ja potrzebuję dawki motywacji. <laughs> No. <laughs> Nara.